Rzekotki drzewne mają na palcach specjalne przylgi ułatwiające im wspinaczkę. Żyją na drzewach i żywią się owadami, podobnie jak większość ptaków. Ptasi świergot rozlega się teraz wszędzie od świtu do zmroku. Gdzieś z nad rzeki Narewki dolatuje godowy krzyk żurawi. Po wiosennych roztopach, w zagłębieniach terenu i nieckach pozostaje woda. Zależnie od przepuszczalności podłoża i obfitości opadów, nieraz na kilka miesięcy. Stoi tym dłużej, im częściej te śródleśne oczka dopełnia deszczówka. Woda ma kapitalne znaczenie dla środowiska. Wiadomo, woda to podstawowy warunek życia.